Witajcie kochani widzowie, dzisiaj taki powrót do Trenches. E, prawda? E. Po prostu chciałem tutaj powiedzieć, że jeżeli będzie po tym filmem przynajmniej pięćdziesiąt wyświetleń, to będzie coś takiego jak prawdopodobnie jak Gameasy, jeżeli będzie przynajmniej pięćdziesiąt wyświetleń, bo wiele osób mi mówiło, pisało i po prostu doszedłem do wniosku, że może to jest ciekawe, ale w sumie nikt mnie nie ogląda, więc nie wiem, kto to będzie oglądał. Ale jeżeli chcecie, to z okazji świąt możemy coś takiego zrobić, bo nie widzę problemu. Także pamiętajcie, pięćdziesiąt wyświetleń, no i też zostawcie łapki w górę albo w dół, nie wiem. I po prostu myślę, że jest to ciekawa opcja na stworzenie y, takich filmików o takiej tematyce. A teraz sobie spróbujemy tutaj kogoś ustrzelić. Zabity Józek. Józek został zabity. <laughs> Sorry Józek, jeżeli to ogląda jakiś Józek, to też przepraszam. E, kochani, właśnie nie wiem, e, czy to jest, to jest chyba początek, dawno nie grałem, to jest może początek gry, bo tutaj widzę, że nic nie jest przejęte, ale my coś spróbujemy przejąć, kochani. Dobra, ja tam mam, tylko ja mam swoją czapeczkę, bo ja sobie kupiłem taką czapeczkę, z tego co pamiętam. Okej. My sobie tak tutaj spróbujemy. O, nawet kogoś się zabija, kochani. Wiecie, y, ogólnie jest problem, bo nie lubię nagrywać sam filmików, powiem wam. No niestety zostałem zabity. Nie lubię nagrywać sam filmików, jakoś tak dziwnie się, bo jestem taki bardziej skupiony na grze, nie rozmawiam tak, a z kimś to jest tak ciekawiej. Ale tak, y, ogólnie mamy trochę pieniędzy. Aha, pokażę wam. Ogólnie... A nie to. Jak to się tutaj wchodziło? O to. Mm, chcę uzbierać na karabin snajperski. Jeszcze tutaj jest taki karabin, ale czekajcie. Uszkodzenia czterdzieści pięć, a ten pięćdziesiąt. Nie no, to ja chcę na snajperski uzbierać, kochani, więc wiecie. Eee, szkierka jest jeszcze? Szkierka ciekawe, ciekawe było. Sprzęt, co mamy? Taki gra albo taki. Czekaj, czy jest tutaj jakieś uszkodzenia takie? No, są, wie są większe. Są trzy granty, ale zasięg. Aha, czyli to jest to samo. Dobra, no to kochani. Oczywiście mamy nasz. Dobra, no i lecimy, zobaczymy, co nam się teraz uda naszym karabinem.
Ogólnie. Yy... O, mogę tutaj użyć bagnetu, jest taka opcja też, prawda? Ogólnie to... No dobra. Dobra, biegniemy sobie dalej. I aha. Dobra, biegniemy, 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 bo tutaj... Co tu się stało, panie kolego? Dobra, zabity. Oj, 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 a na hita tutaj tak z bliskiej odległości, no niestety, <clears throat> widzicie. Y, musimy się tam przedrzeć jakoś. Spróbuję sobie teraz od drugiej strony, ale to za chwilę, bo musimy się pojawić. Okej, kochani, już jesteśmy. To jest pierwsza wojna światowa. Ciekawe mnie, co są za statki. Czy to są jakieś statki robione przez tutaj pana, w ogóle takie... Czekaj, czy da się dalej to robić? No da się, dobra. Tak się zastanawiałem. E, takie statki zrobione tutaj przez twórcę, czy jakieś, które mają na, e, być odwzorowaniem statków prawdziwych tutaj, tak? Czy statki jakieś, które, nie wiem, znalazł. Dobra, biegniemy tutaj, kochani. Możemy zostać trafieni i się naryzykujemy tego, tego ryzykujemy, ryzykujemy. Ale dobra, biegniemy. I tutaj mamy. Tutaj się może schowamy przed ogniem innych. Latają tutaj nade mną pociski, ale jeszcze mi... E, aha, dobra. Zabity. Red. Czerwo... O, kolejny! O kurde. Oj, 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 oj. No i pięknie, kochani. Zabity, zabity. No. Zabiję? No niestety, niestety. Uciekł. Ale dobra, yy, to z tamtą, z tamtej strony chyba było łatwiej, chociaż to zależy teraz, jak się pojawimy na, na świecie, że tak powiem. Czemu tam jest wyzwanie, żeby za zabić sześć, sześćdziesiąt dziewięć osób? Budowle są pod B. Czy to jakoś teraz więcej kosztuje? Nie, chyba tak samo. Dobra. E, pobiegnijmy teraz tam znowu może. Jednak spróbujemy, wiecie. Wiecie, ja tam wyznaję zasadę, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No to fajnie się pan pojawił na świecie. Musimy tutaj, od, musimy przebić, prawda, bo tutaj państwa walcz powinniśmy my wygrać za to, że jesteśmy, prawda, w sojuszu z Francją, a tam też Polacy byli jako błękitna armia.
Prawda? Oj, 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 gdzie tu ktoś stoi? Pewnie stamtąd ktoś. Łoj! Przez snajpera, no widzicie? Dlatego się opłaca snajperka. Snajperki się dlatego opłaca mieć. Chociaż czekajcie, anuluj. I weźmy sobie jeszcze raz. Czy mam jakąś ka- mam jakiś, który zadaje więcej? Nie mam chyba kupionego. No właśnie, nie mam, nie mam. Ten zadaje trzydzieści pięć, ten czternaście w ogóle. Nie opła- Nie rozumiem tego opłacalności tego. Nam brakuje... Tak. Nie wiem, jak my to zrobimy, ale trzeba jakoś to... O! Możemy... O, jakieś włosy. Ale jak ja mam... Nie mogę nawet sprawdzić, jak wyglądam w takich włosach. O, możemy kupić... A, przepustka taka. Ciekawy plecak, ale nie, nie będę tyle. Nie, nie będę, nie będę, nie będę tyle wydawał pieniędzy przecież na takie coś. Dobra, spróbujmy teraz z tamtej strony, bo u mnie tutaj kiedyś się coś zepsuło, bo tutaj, prawda, jest pewne ograniczenie. Jeżeli jesteś Osmanem, to jest ograniczenie, do kiedy możesz wybiec. A ja, jak grałem Osmanem, to mi się zepsuło takie... W sensie nie miałem tego ograniczenia, prawda? Bo biegłem tam aż. No i na pozabijani, kochani. A czy dorzucę ten granacik, czy nie? To jest pytanie. Wybuchnął, wybuchł, wybuchnął. Typie, no kurczę, zabił mnie tym rewolwerem. Ciekawi mnie ten... Co to jest w ogóle za rewolwer, bo chyba to jest jakiś... Muszę, <laughs> przepraszam, że tak ciągle sprawdzam. No, czekajcie, tutaj, no nie ma tutaj. To jest ten? trzydzieści, osiemnaście. E, jakoś, jakoś nie widzę potrzeby pos- posiadania takiego czegoś. Dobra, jedziemy. Niż pięć elementów konstrukcyjnych. To będzie dosyć trudne, bo... Chyba, że to. Przecież czym ja mam to zniszczyć? To jest chyba jako mapa. Oj, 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 czekaj, bo tam, tam ktoś, prawda? Ej, zostałem trafiony, niestety. No i umarłem, prawda? I jesteś dead. Józek. Józek mnie zabił. Dokonał mojego żywota. Dokonałem żywota. Cześć, stój. To było sześć dziewięć, mi się wydaje. Chyba, że to ja mam jakieś zboczone myśli, ale to jak jest to nagrane, to ja tam sprawdzę to, bo nie wiem właśnie.
Dobra. Biegniemy tam. Dalej, bo tam też myślę, że będzie łatwo zniszczyć tamto, prawda? Trzeba dobrze dobiec. Oj, granatem, granat rzucił. Boże, jak mnie to wkurza, jak nie mogę czegoś powiedzieć. Granat ktoś rzucił tam i jest teraz takie. Hełm wyłączony, hełm. No to fajnie, hełm wyłączony. O nie, dobra, ej, teraz musimy zrobić takie coś, kochani, to będzie gigachad, <laughs> gigachad rzecz. Wchodzimy tam i rzucamy granat. W sensie biegniemy i rzucamy tam granat. Nieważne, czy zginie, czy nie, ważne ile osób tam zginie. No wiecie, biegniemy. Pytanie, czy dalej tam ich tyle jest, bo mogli też równie dobrze gdzieś uciec. Bo mogli równie... Co? Już tyle to nagranie trwa? To było trzynaście minut, teraz pięć zostało, no. Boże, cztery, znaczy się. No, no jak ja mam tam dobiec? Widzicie jaki snajper? Dobry jest snajper, widać. No w tej rundzie nie będzie zbyt dużo zabójstw, killi. Killi zabójstw. Dobra, biegniemy teraz sobie tam, kochani. Bo tam nas dawno nie było. O, e, proszę pana. Proszę, kolego. No, dostałeś. Hełm ci zniknął. O, ten pan wygląda, jakbyśmy mogli mu uwierzyć i pobiec za nim, bo ma dynię. Zamiast głowy ma dynię. Nie wiem, czy to dobrze, bo może z dynią głowę, to znaczy, że jest debil. Oj, tak myślałem, żeby nie stać w takim miejscu, bo Red Wilmowski, może to Polak? Nie wiadomo. Kochani, nie wiadomo, nigdy nic nie wiadomo, pamiętajcie, Polacy stali po obydwu frontach. Yy, ogólnie, dobra, spróbujmy sobie... Oj, dobra, biegniemy tam, tam jednak, bo wydaje mi się, że to jest miejsce, w którym powinienem, powinienem teraz... Co ja chciałem powiedzieć? To jest... To... To je... To... Oj, za długo trzymałem. No to fajnie. No to... Robimy to jeszcze raz. Biegniemy tam. Tylko musimy trochę wcześniej granata... Znaczy, no później. Tak właśnie się zastanawiałem, powiem wam. Kiedy ten granat mi wybuchnie. No i się nie przy... Nie... No wiadomo co. Wiadomo, co chciałem powiedzieć. Chyba wiadomo.
Czy zabiję? Gdzie ten granat jest? Gdzie on poleciał? Halo? Co się stało z tym granatem? Przecież ja go rzuciłem. To co się z nim stało? Masakra. Dobra, spróbujemy. Nie, nie, nie. Aha, no to fajnie te granaty wybuchają. Nie wiem, coś mi się... M mu... Oh. Kochani, biegniemy tam jeszcze raz. Bo... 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 Bo czemu nie? Bo... Tak, pobiegniemy tam. Co to się włączyło? A, kiedyś mi to tak nie działało właśnie. Właśnie nie pojawiało mi się to wcześniej. Ale dobra, oj, kolega. Czemu nie mogę strzelać? No, nie mogłem się strzelać przez chwilę. Spyrus G R dziewięć. No to fajny Spyrus. Dobra, biegniemy. Tam biegniemy? Czy nie tam? Spróbowałbym zostać snajperem teraz. Taki subscriber, the best sniper on the y, World War One in y, piękny British accent, okej. Co wy chcecie, ludzie? To fajnie się typie, że... O, o, nie widzi mnie, czy nie widzi? O, ten nie zobaczył. <laughs> Tamten nie może nie widziała, ale ten mnie zobaczył. Y, co ja chcę zrobić? A, nie to. Przecież ja nie zdążę. Dobra, wyposażmy się i sprawdźmy, czy ja zdążę. No. A, szkoda gadać. Ale wynik tysiąc siedemset dwadzieścia. Mówi wam to coś, bo mi nie. Kochani, to chyba by było ty- na tyle, bo, bo widzicie, Gallipoli niestety nie zostało zdobyte. I dziękuję wam za oglądanie.